Ogród Marzeń, witam serdecznie. Dzisiaj chciałabym przedstawić bardzo taką energetyczną roślinę żywiołową, która wnosi dużo koloru, dużo energii i żywiołowości, uśmiechu i jasności w ogrodzie. Rudbekia błyskotliwa, przepiękna bylina, wieloletnia, wspaniale nadaje się do ogrodu na rabaty. Kwitnie, zaczyna już latem i kwitnie do późnej jesieni. Cały czas wytwarza kolejne kwiaty. Jeśli chcemy, żeby roślina pięknie się prezentowała, to przekwitłe kwiaty się ścina, ona wtedy się nie osłabia i elegancko wygląda. Co potrzebuje rudbekia błyskotliwa? Ona potrzebuje przede wszystkim dużo słońca. W lekkim półcieniu też będzie rosła, ale potrzebuje jednak słońca, gleby wilgotnej. Gdy jest susza, roślinę trzeba podlewać, ponieważ zasycha. Potrzebuje ziemi kwaśnej. W naszym ogrodzie akurat właśnie taka ziemia jest i świetnie tutaj rośnie. Rudbekia jest rośliną ekspansywną. Ja dzielę rośliny ekspansywne na rośliny takie łatwo ekspansywne i rośliny ekspansywne agresywne. I rudbekię zaliczam do tych roślin ekspansywnych, ale łatwych. Czyli co to znaczy? To znaczy, że jeśli w danym momencie roślina zacznie nam przeszkadzać, czy nie będzie nam się podobała, łatwo jest ją usunąć, zlikwidować i ona potem nie będzie tak odrastała, nie będzie sprawiała nam problemów. Natomiast rośliny ekspansywne, agresywne to są takie rośliny, które posadzimy w ogrodzie i próbujemy przez kilka lat się ich pozbyć, wytępić, a one się nie dają. Ciągle odrastają, odrastają i to są właśnie te rośliny agresywne. Ale rudbekia taka nie jest. Można ją sadzić w grupach. Przepięknie wtedy wygląda posadzona w większej grupie. Tutaj na razie też wygląda ślicznie, ale jeszcze może nie jest taki bardzo piękny efekt. Dlaczego? Dlatego, że miałam posadzoną rudbekię błyskotliwą przy liliowcach, nie wśród liliowców, tylko przy liliowcach taki rząd. I ten rząd nie zlikwidowałam, ale wykopałam wczesną wiosną i podzieliłam na mniejsze. I między innymi posadziłam właśnie tutaj. Posadziłam też przy liliowcach jakby z drugiej strony rzędu, czyli od wewnętrznej strony ogrodu warzywnego. Tam też jeszcze za bardzo tak pięknie się nie prezentują, bo są to młode sadzonki. Wiadomo, że roślina potrzebuje troszkę tego czasu, żeby mogła urosnąć i pięknie się prezentować. I myślę, że warto mieć rudbekię błyskotliwą w ogrodzie, bo na pewno jest ona takim słoneczkiem w ogrodzie. Zwłaszcza tutaj jest kącik, gdzie róża już przekwitła, z tyłu są tuje.
Tutaj trawnik i jest to miejsce bez rudbeki byłoby takie troszeczkę nieciekawe, byłoby zielone, a te jej piękne, słoneczne kwiaty właśnie rozjaśniają to miejsce. Tutaj są jeszcze koleusy, ale nie wiem, jak z nimi będzie, ponieważ noce mamy plus 4, plus 6. Jeśli sytuacja będzie się powtarzała, one zaczną po prostu zrzucać liście, bo koleusy potrzebują i w nocy, i w dzień temperatury plus 6 stopni, to tak najniżej. Dobrze, że w dzień jest ciepło, więc jeszcze jakoś się trzymają. Ale wracając do tej rudbeki, prześliczne złociste kwiaty. Tutaj ta jest odmiana troszeczkę wyższa. Mam jeszcze odmianę rudbeki błyskotliwej miniaturową. Ona jest tak o połowę, może nawet 1/3 niższa. I też jest bardzo śliczna, ponieważ nadaje się na obwódki. Wygląda bardzo ładnie i też bardzo dobrze rośnie. Rudbekia wygląda przepięknie cała. Dlaczego? Nie tylko jej bardzo ładne słoneczne koszyczki, kwiaty, ale ma też duże liście, ciemnozielone, liście błyszczące i myślę, że bardzo ładnie te liście kontrastują z tymi pięknymi słonecznymi kwiatami. Rudbekia jest ogólnie bardzo łatwą rośliną w pielęgnacji i tak naprawdę jeśli ktoś nie ma czasu, a wyznaczy jej tam odpowiedni teren, to myślę, że może ją tylko posadzić i zostawić. No oczywiście pamiętać trzeba o podlewaniu, nawożenie też. Ja wszystkie rośliny obowiązkowo nawożę 2 razy w roku, a jeszcze inne tam poszczególne nawożę więcej razy, ale to już nie nawozem azotowym. Nawóz azotowy stosuję marzec i czerwiec. To są takie dwa terminy i wszystkie rośliny, czy te, które lubią kwaśne, czy te, które lubią zasadowe, po prostu wszystko jak leci, tym podlewam i ogród wygląda świetnie, rośliny rosną znakomicie. Jaki to jest nawóz? Obornik kurzy, bo taki mamy. Robię z tego gnojówkę kurzą, trzymam w wiadrach, zalewam, trzymam no, zazwyczaj pół roku, nawet więcej, nic się nie stanie, jak się więcej będzie trzymało, zamknięte, później rozcieńczam i podlewam tym rośliny. I to wystarcza, rośliny tutaj czują się rewelacyjnie i to wszystkie wyglądają pięknie. I jest dosyć, wracając do tej jeszcze rudbeki błyskotliwej, jest ona dosyć odporna na choroby, nie jest atakowana przez szkodniki. Myślę, że jest to właśnie taka roślina godna polecenia. Ja bardzo się z nią polubiłam, bo ja uwielbiam kolor i niebieski, i żółty, zwłaszcza żółty, gdy przychodzi wiosna czy jesień i tych kwiatów jest mniej, brakuje nam takich kolorów, to jednak ten żółty, tak jak mówię, wywołuje uśmiech na twarzy. Chcąc, nie chcąc, spoglądam na te kwiaty, od razu się uśmiecham, od razu mam lepszy dzień. Wyglądają prześlicznie i myślę, że warto ją mieć w swoim ogrodzie. No jest rośliną ekspansywną, tak jak powiedziałam, łatwą, ale tak naprawdę gdybym chciała wyliczać, to w ogrodach zdecydowana większa część roślin będzie tymi roślinami ekspansywnymi i jedne będą właśnie te łatwe, a inne agresywne.
Więc każdy tutaj może zdecydować. Ale te słoneczka chyba można sobie posadzić właśnie z powodu urody tych przepięknych bylin. I właśnie, jest to też roślina miododajna, uwielbiana przez pszczoły, przez owady. To też jest dla mnie bardzo ważne. Jeżeli ktoś chciałby sobie rozmnożyć, to jest to bardzo prosta sprawa. Jeżeli mamy większą sadzonkę, wiosną ją wykopać, podzielić na mniejsze, od razu posadzić, podlać i będziemy mieli przepiękne rzędy, czy tam łany rudbeki. Tutaj miałam rząd, przepiękny rząd rudbeki błyskotliwej, jeszcze gdzieniegdzie tutaj zostały, bo ona sama też się bardzo dobrze wysiewa. Nawet widać już tutaj liście, więc będę miała kolejne sadzonki. To są liście rudbeki. Dlaczego tutaj akurat stąd wykopałam? Ponieważ dzieliłam liliowce. Sadziłam je w takim rzędzie, jedną odmianę, po to, żeby się pięknie prezentowały. No i też usunęłam, przekopałam w inne miejsca inne kwiaty, ale tutaj powrócę i posadzę rudbeki, ponieważ są miejsca tak jak tutaj, w których one już rosną mi pięknie, są już duże i wiosną będzie można podzielić. Teraz słońce świeci i troszeczkę inaczej to wszystko tutaj widać, ale przepiękne koszyczki rudbeki są cudowne. Tutaj także są liliowce, one już przekwitły, widać tylko gdzieniegdzie dzwonki brzoskwiniolistne, ale właśnie za nimi od strony warzywnego ogrodu ziemniaczanego posadziłam rudbeki. I już ich tutaj widać coraz więcej. Nie sadzę w liliowcach, ponieważ one są ekspansywne, łatwa roślina do usunięcia, ale może zagłuszyć liliowce. A ja właśnie staram się sadzić takie rośliny w liliowcach, które mi nie zagłuszą liliowców, bo jednak ponad 500 odmian, kolekcja jest naprawdę duża. Kosztowało nas to, wiadomo, i pieniędzy, i pracy, i szkoda byłoby to zmarnować. Dlatego sadzę pomiędzy różami i właśnie pomalutku, pomalutku to wszystko się rozrasta, ale potrzebuje czasu, żeby wyglądało pięknie, dekoracyjnie, bo im więcej kwiatów, tym piękniej właśnie rudbekia się prezentuje. To są wspomniane rudbekie, niziutkie, miniaturowe. Bardzo pięknie też wyglądają ślicznie na obwódki. Te, które przekwitły, o, czyli na przykład te koszyczki, a chyba nie usunę tak ręcznie, uda się. Czasem tak obrywam właśnie, a czasem po prostu obcinam. A ja życzę miłego dnia, do zobaczenia.